O tym parku widziałem, jak on powstawał, to nie wyobrażałem sobie, że to aż taki rozmiar będzie miało, ale gratuluję, słuchajcie, idźcie tą drogą, jak trzeba będzie jakiejś pomocy, to do mnie od razu, albo nawet jak nie trzeba, to może się uda szybciej.
To też idźcie, to też idźcie.
Tak, ale nie, naprawdę, bo ja zawsze mówiłem, najcenniejsze jest to, że ktoś robi to własnymi rękoma, tak? Nie przychodzi po pieniądze, tak, i tak dalej, tylko chce sam, także no oczywiście.
A przydałyby się trochę.
Dobra.
Dobra, wkraczamy już na niebezpieczne rejony.
Zacząłeś temat, to teraz
Pan burmistrz się zagalopował.
Zapomniał się?
Także uwaga.
Ale mamy to wszystko utrwalone.
Tak się spodziewałem. Dobra, uwaga.
No.
Dokonujemy otwarcia parku linowego. Pierwsze cięcie, proszę bardzo.
Nie.
Tak.
Chyba się nie machi za dużo.
No, żeby to wszystkim starczyło.
No, o, nie mógłbyś być chirurgiem.
Machaj, machaj.
Ręce drżą? To do wszystkie takie tępe.
A nie, to taka taka twarda skóra trzyma. Ciężko się tnie. Do końca, no.
Nie, jeszcze jedna osoba, nie?
No Gosia.
No to do końca.
I Kasia też masz, no.
Uwaga!
No śmiało.
Kasia teraz swoja, no.
No, kurczę, schowałem aparat.
Gra!
No i jeszcze buteleczka.
To była część oficjalna, a teraz część artystyczna.
Ja nie rozumiem.
Śpiewać i tańczyć.
Ja mam, może zastępca mój trochę.
A, proszę bardzo.
No, ja nie wiem, czy mam takie machnięcie.
Zapraszam, zastępca machnie. Tylko do skutku niestety. To może jeszcze oczy związać. Właśnie, może kaski. Niestety testów nie robiliśmy.
Nie, nie pęknie już.
Uwaga na samochód!
Dobra, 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 nic się nie stanie. Chyba że o samochód, nie? To wtedy jest większa pewność.
No, już?
Tak. Jeszcze raz.